Idziemy na plażę. Gotowy?
To.
Po schodkach w dół i będziemy na plaży. Ale super. Woda piękna. Je, je, je. Teraz to widzów za bardzo nie ma gdzie zapraszać.
No na taras. Tylko trzeba było jakiś stolik zostawić.
No teraz. <laughs>
Ale widziałem, on tam ma stolik, to by trzeba było poprosić.
Ciekawe, czy spotkamy jakichś widzów. Zobaczymy. I jesteśmy na plaży. Spojrzymy, w którym miejscu wyszliśmy. Uwaga, uwaga.
Za to nas nie było.
<laughs> Gdzie my jesteśmy? Tu nas nie było. To jest ten budynek.
To na bank to nas nie było.
Nie dotarliśmy tutaj jeszcze.
Nie.
Jesteśmy w innej dzielnicy Breli. Za kamykiem, hen. <laughs> No dobra. To trzeba się gdzieś rozbić. Także mamy kawałeczek do plaży, dosłownie chwileczka i jesteśmy. Ale gdzie jesteśmy, w którym miejscu, potem się okaże, jak pójdziemy na spacer wieczorny. <laughs>
No i tak, moi drodzy, dojechaliśmy. I zmieniać w wodzie. Już na rozgrzewkę żeśmy popływali.
Tak, fajnie.
Woda jest ok. Nie jest jakaś strasznie zimna.
Nie, ciepło. Myślę, że ze 24 stopnie.
Tam mam miejscówkę, tam gdzie ten balkonik. Tak w oddali. Miejscówka jest ok. Na razie nie wiemy, w którym miejscu Breli żeśmy wylądowali.
To jest najciekawsze w tej historii.
Ale wiem jedno, że na pewno tak daleko żeśmy nie dotarli na piechotę.
Mhm. Max nas prowadził, ale tutaj nie doszliśmy.
Nawet żeśmy się nie spodziewali, że Brela jest tak duża.
Tak.
Ale już zobaczymy, jak pójdziemy w piechty, to będziemy widzieć.
Myślimy, że jesteśmy za kamykiem.
Tak, na 99%.
Że kamyk jest gdzieś tam.
Bo dosyć daleko, jak żeśmy jechali autem, to daleko żeśmy odpłynęli od Breli.
Tak.
Od Baśki wody.
<laughs> Odpłynęli, powiedziałeś.
Odpłynęli.
Ja myślałam, że o to chodziło.
Odjechaliśmy. O, patrzcie, elektryczny jedzie. Ciekawe, czy wjedzie do Baśki wody. No pewnie nie. Śmieci zbiera.
Aha.
Ale czad.
No, widzisz?
A to jaka duża musi być Brela, skoro aż elektryk jeździ.
Tak. Mhm.
Fajne.
Fajnie, nie ma spalin.
I tak, no woda jest ok, nie jest jakaś zimna, lodowata. Da się popływać.
No w lipcu jest cieplejsza.
Ludzi nadmiar nie ma.
Ale w sierpniu mieliśmy zimniejszą. Jak byliśmy z chłopakami.
Tak, no właśnie dlatego mówię, były momenty, że było bardzo zimno.
No właśnie.
Także można we wrześniu spokojnie przyjeżdżać.
Także teraz możesz pokazać, jak stąd wygląda, jak się widok prezentuje.
O, widzicie, tam na górze jest antena. Są trzy balkony. Raz, dwa, trzy. I poniżej, po lewej stronie, między skałą a budynkiem jest taki mały balkonik. To nasz balkonik.
A może my mieliśmy mieć wyżej?
Nie, wszystko okej.
Tak? Tam mieliśmy.
Tak, tak, tak.
<laughs> No wiem.
Nie, no za taką cenę to też nie ma czego spodziewać.
No wiem, wiem. Mówiłam, 150 euro za 4 noce.
Także naszym zdaniem to niezły wynik. Zwłaszcza, że jesteśmy blisko przy plaży i za na mnie wpływa.
Ale tam budują.
I ja się zapadam.
Fajny. Tam to będzie widok.
Tak.
Gdzie się zapadasz, Piotrek?
<laughs> Pod wodę. A nie chcę za bardzo trząść kamerą, żebyście później tego wideo tak nie oglądali, że kamera lata. O, będziecie mieć.
Pozdrówmy kogoś.
O, tego pana Rad pozdrówmy.
Kogo pozdrowimy? Losowo. Tak, pana Rad 1980, Radek.
Radek.
Pozdrawiamy serdecznie, bo no tak wyszło, jak wyszło. A chcieliśmy cię pozdrowić z Chorwacji, więc <laughs> pozdrawiamy serdecznie.
Tak. Także Radek, pozdrowienia z Chorwacji.
Tak, z wody.
<laughs> Z wody. Z Breli.
Tak.
Ale też musisz poczekać, zanim się ukaże.
No tak, także bądź cierpliwy, nie gniewaj się, ale nie zanurzaj się.
No. <laughs> No.
Radek się zanurza.
Tak. Radek nie tak nisko. <laughs> Tak.
Radek dał nura.
Dobra, bo jeszcze pan Radek się obrazi na nas.
Nie no, może ma poczucie humoru takie.
Żartujemy.
No to lubimy się wygłupiać.
Dzisiaj taka pogadanka z wody.
Tak.
Ale no, jesteśmy napełnieni emocjami po dzisiejszym dniu. Tyle się dzisiaj wydarzyło, tyle kilometrów już przejechali.
A wstaliśmy przed 7.
Tak.
Praktycznie nie spaliśmy.
Tak, a Izabela w aucie szukała spania. Na prędce. I można powiedzieć, że przed samym zjazdem się znalazło.
Tak. No.
Zjechaliśmy, zaparkowaliśmy, wykupiliśmy, pojechaliśmy.
I chyba jesteśmy zadowoleni, nie? Ja jestem.
No na razie tak. Trochę trzeba było się nanosić. Nikt tego w komentarzach nie napisał, że trzeba chodzić tyle po schodach.
Tak. To prawda.
Jejku. Sześć zgrzewek wody po schodach. Wow. <laughs> Dajcie chociaż lajka za tą wodę, normalnie, za noszenie tej wody. <laughs>
Na tą wodę to trzeba przychodzić, bo tutaj jak ostatnio popłaciliśmy w Basce 6 zł za litr, czy półtora. Za butelkę, no.
No, czad.
6 zł.
Szaleństwo jakieś, nie?
No nie wiem, skąd się bierze cena tej wody taka duża.
No.
Nie wiem, czy oni po prostu chcą kogoś skroić, czy co. Ale wiecie co? To jest ważna rzecz. Kurde, nie wiem, jak się głos nagrywa, nie wiem, czy nagrywa się tego.
Jak będziesz zamaczał, to nie będzie słychać.
No właśnie, ja ciągle zamaczam.
To nie zamaczaj.
Jak znasz mnie, to ja ciągle zamaczam.
Nie zamaczaj, Piotr. Trzymaj.
I nie wiem jak teraz głos, a to taki dość poważny temat i nie chcę na temat paliwa w Chorwacji.
A ja się kręcę w kółko. A co chcesz powiedzieć? No możliwe, to nagrasz drugi raz.
Tak, to mam nagrywać, czy nie?
No nagrywaj.
No to tylko chciałem taką moją wypowiedź dla was dać na temat tankowania w Chorwacji, bo mamy diesla. To dotyczy szczególnie diesla. Zajeżdżamy na stację benzynową pierwszą, chcemy zatankować diesla i nie da się, nie chce się skasować ten diesel. Podnoszę raz, drugi, trzeci, nie kasuje się. Wołam panią, pani przychodzi i pyta, o co chodzi. Tłumaczę jej, że chcę zatankować diesla, tego najtańszego, i nie mogę. A ona mi tłumaczy, że oni nie mają, że muszę tego drugiego zatankować. Więc zamknąłem drzwi i ruszyłem dalej w podróż.
No. Tak, tam było 30 centów różnicy.
Tak, sporo było.
No, 30 centów.
Ale jeszcze wam powiem, że pod spodem był czarny guziczek i nie wiem, czy to nie dla Chorwatów, że sobie naciśnie i im odblokowują.
O, zamoczyłeś.
I on odblokowują tą
Tak, możliwe. Tak samo jak na Węgrzech mają, że tylko paliwo dla nich jest tańsze.
dystrybutor. No właśnie, to już zaraz o tym powiem, ale jeszcze skończę o tej Chorwacji.
No.
Zajeżdżamy na drugą stację benzynową, podjeżdżamy pod dystrybutor, a tam tylko Super Plus.
Korzystajmy na płytkiej.
Diesel. No mówię, co jest grane? Chciałem już od razu tankować, ale zaczęło mi to nie pasować. I w końcu spośród chyba, nie wiem, 7 stanowisk albo 8, tam dużo było tych stanowisk, wycofałem i na samym końcu, tak że nie widać, była stacja, było stanowisko na dwie strony do tankowania tego tańszego diesla.
Tak, i tylko na to było.
I tylko tam można było ten tańszy diesel zatankować.
Tak.
Także jeżeli podjeżdżacie i tankujecie diesla i nie zastanawiacie się nad tym, bo ja też tak czasem mam, że po prostu wkładam i tankuję, to uważajcie na ceny w Chorwacji. Bo na Węgrzech wszędzie jest podana cena za diesla i za...
480 forintów.
Tak, za 95 jest ta sama cena.
Za diesla i za benzynę, za oba.
Ale jak podjeżdżacie na stację benzynową i chcecie do dystrybutora zatankować, na dystrybutorze wyskakuje zupełnie inna cena. Ponad 790 forintów, co daje jakieś tam 9 zł, nie? Około 10.
No, ponad 9 zł. Także jest różnica duża.
Także i to chciałem właśnie powiedzieć, że Iza wyczytała, że od maja wprowadzili, że to jest tylko ta cena dla mieszkańców.
Dla osób, które mają zarejestrowane na Węgrzech auto.
O, i teraz powiedzcie, czy to jest zgodne z prawem unijnym, bo z mojego punktu widzenia to jest niezgodne, bo jeżeli Polska dawała tańsze paliwo, To wszyscy mogli zatankować.
Ale tam prawdopodobnie było od października dla wszystkich, tylko zorientowali się, że przyjeżdżają z tych pobocznych krajów, dlatego też przez Węgry jechali, bo wychodziło paliwo 5 zł z czymś, tam z groszami.
No tak, no. Ale mimo wszystko nie powinno do czegoś takiego absurdu dochodzić. No nie jesteśmy w Unii.
Ale chcą swoim pomóc.
No ale mimo wszystko, Iza jest innego zdania, ja jestem innego zdania.
<laughs> No tak.
Ja uważam, że...
No ja uważam, że pomagają swoim i słusznie. Dlaczego turysta ma płacić mniej? No niech płaci normalnie, jak inni.
A ja uważam, że to jest niesłuszne, bo popatrzcie, tak samo jak Niemcy zrobili tańsze paliwo, może dla Polaków nie było tańsze, ale dla nas było tańsze i wszyscy mogli skorzystać. I tak samo Niemcy na 3 miesiące wprowadzili 9 euro ticket na pociągi, autobusy i na wszystko. Za 9...
Ale też ładna dla Niemców.
Nie, dla wszystkich.
Dla wszystkich?
Tak, i wszyscy mogli podróżować. Tak właśnie było, że dużo Polaków kupiło te tikety i komunikacja miejska była przepełniona.
A to nie wiedziałam.
No ale jednak wiele osób mogło fajnie sobie podróżować.
Będzie długi ten materiał.
Tak, trochę się nagadałem. Nie wiem, czy wam się podoba taka moja pogadanka, ale ja lubię tak podebatować na takie trudne tematy, poruszyć takie trudne tematy, bo mnie to strasznie ciekawi.
O, patrz, płynie tam.
No i też mnie intryguje. Także jeżeli wam się podoba, to dajcie hashtag podoba się i już. To przynajmniej będę wiedział, żeby nagrywać coś takiego z Izabelcią. Tak, Izabelcia?
Tak, tak.
No, także hashtag podoba się to będzie znak dla mnie, że mam więcej nawijać. No chyba wam się nie podoba, to nie będę nawijał. No Izabelcia będzie mówić tylko. Tak?
Tak, to
No. Zobaczcie, ostatnio z Izą na ten temat rozmawiałem, bo znajomy nasz Wiesiek powiedział, że trzeba uważać na wiosło, bo można wiosło zgubić. Mówiłem, że można by było coś przymocować do wiosła, żeby wiosło nie tonęło. I tutaj widzimy, że pan się uczy pływać i ma na wiośle coś przymocowane. I na pewno jak mu wiosło wpadnie do wody, to nie utonie.
Na wiośle.
Na wiośle. Dopłynęła wycieczka i tutaj dziewczyna łapała statek, żeby go przymocować. Statek, no łódź motorową. Bardziej ponton taki motorowy. I dziewczyna to łapała, zatrzymywała. A gościu już po zatrzymaniu dopiero wypuszcza ludzi. Ja mówię, że to równouprawnienie. I że to pewnie Niemka, bo to Niemki tak ten walczą o uprawnienie. No ale może się mylę. No, Izabelcia pływa. Izabela nie podziela moich poglądów.
Jest po 17. Zbieramy się, idziemy dalej.